Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym vlogu, znowu w łazience. Dzisiaj są, słuchajcie, e, urodziny Karoliny i Eryka. E, pokażę wam też, co jej kupiłam oczywiście, bo Artur już parę dni temu zabrał Eryka na taki męski wypad do apartamentu i jakieś tam, wiecie, picie z chłopakami i tak dalej. Także Artur się zajął prezentem dla Eryka, a ja się wczoraj zajmowałam prezentem dla Karoliny. W ogóle używam tego, co mi poleciła pani trycholog, Trychobooster. Przy okazji tego, że kupowałam Karolinie prezent, to kupiłam też sobie parę rzeczy, także zrobię zaraz taki mini haul zakupowy. Wyglądam po prostu jak jakiś szaman dzisiaj, ale za to mam nowe czerwone pazy. A ja kocham czerwone plazy... Plazy? Pazy. Boziu, moje dwa po prostu piękne bobasy chciały do mnie przyjść, tak? No piękne są. W ogóle widzicie tego hipopotama? Zaraz wam coś powiem. Od jakiegoś roku czy dwóch lat mówiłam Arturowi, żebym strasznie chciała Squishmallowsa, bo e, kiedyś jak byliśmy z, z Majką, Aleksem, Juleczką, Arturem na Fuerteventurze surfować, to właśnie kupiłam sobie tam na lotnisku taką owieczkę i to była naprawdę najwygodniejsza poduszka, jaką ja kiedykolwiek miałam. Z tamtego wyjazdu chciałam sobie kupić kolejną, bo owieczka mi się dosyć mocno szybko zjechała. Nigdzie nie mogłam znaleźć ładnej i mięciutkiej. Tamta była taka mała. Artur znalazł takiego giga dużego, mięciutkiego hipopotama i jest po prostu przepiękny. Taka szybka historyjka, bardzo mi się zrobiło miło, że pamiętał. Jak ogląda to jakiś chłopak, to najważniejsze nie są jakieś wygórowane, drogie prezenty, a to, żeby pamiętać, o czym mówi dziewczyna. To znaczy, że jeśli powiedziała, że ma ochotę na, nie wiem, porzeczki, to żeby jej ogarnąć porzeczki. No. Teraz haul zakupowy, idę po rzeczy. Mamy takie dwie siaty z Zarychą i najpierw zaczniemy od prezentu dla Karoliny i w ogóle nie kupiłam żadnej torby, bo już się mega śpieszyliśmy, ale stwierdziłam, że po prostu zapakuję jej w to, w tą torbę z Zarychą. Sexy, panterkowe ręczniki do skincare. To jest komplet takich trzech ręczniczków. Ja sama mam takie panterkowe, mega je lubię, także... Drugą rzeczą do prezentu jest taki baby, baby słodziakowy, śliczny, owieczkowy termofor. Jest mega mięciutki i fajny, taki mini na podróży, czy żeby sobie zabrać gdzieś właśnie na wakacje, na wyjazd, jak, jak będzie brzuszek bolał albo będzie okres czy coś, także druga rzecz. Trzecia rzecz to wazon, bo dzwoniłam do Eryka i się pytałam, czy mają wazon w domu i okazało się, że nie mają. I zapytałam się Eryka, czy będzie kupował kwiaty, zdeklarował się, że będzie kupował, także powiedziałam, że skoro będzie, to kupuję wazon. Niech mu przypomina o tym, że ma jej kupować kwiaty. A jest mega śliczny. I to tyle, mam nadzieję, że jej się spodoba. W ogóle musimy to jakoś zaraz zapakować. W ogóle pokażę, co sobie kupiliśmy, bo to też jest fajna sprawa. My do kuchni, jak kiedyś byłam z panią architekt w Warszawie, to upatrzyłyśmy takie uchwyty w Zarze Home do naszej kuchni.
O takie i one były na przecenie w koszyku. Dwie dyszki zaoszczędzone na jednym, a dosłownie znaleźliśmy tyle, tyle ile nam było trzeba, także super. Bo ogólnie Karo chciałam zapakować tą torbę. Wstążkę znalazłam dwie w domu, albo zieloną, albo taką malutką miętową i ta miętowa jest chyba ładniejsza, chociaż nie wiem, czy ta zielona duża fajnie nie będzie wyglądać. Zobaczymy. No my jak wiecie zaraz zaczynamy remont, także e, ja znowu nakupowałam parę rzeczy, ale to są takie rzeczy, które i tak chciałam sobie kupić, więc... Ale zapakowana. O, hejo. Ja tutaj wmawiam ludziom, że kupiłam sobie potrzebne rzeczy.
A, no tak.
Nie no, ale to naprawdę już od dawna chciałam i znalazłam taką piękną mm, szkatułkę na biżuterię. No i co? I będzie sobie stała w szufladce. Ja mam zawsze mega bałagan biżuterii, także te. Wzięłam takie dwie poduszki do nas do domu, bo słuchajcie, już jakiś czas temu kupiłam w Zarze Home takie dwie. W ogóle jedna mi zżółkła, może to widać też w kamerze. One były dwie takie śnieżno-białe. Nawet bym wolała, żeby były dwie takie ekrino, ale jedna nie zżółkła. Zakładam, że ta była bliżej słońca, jakoś, nie wiem, słońce na nią dłużej długo świeciło czy coś takiego, ale to są najładniejsze poduszki chyba, jakie kiedykolwiek kupiłam. Mega mi się podobają, są e, tak śliczne i tak w moim stylu. Są jeszcze czarne, także mam nadzieję, że znajdę czarne, e, bo już mam prawie wszystkie, czyli białe. Takie właśnie brudno-brzoskwinkowe i one mi się też mega, mega naprawdę podobają. Słuchajcie, ten koc. O Boże, jak ja go zobaczyłam. On jest tak wielki, masywny, mi przypomina po prostu jakiegoś czekoladowego labradorka. Dla mnie też to w ogóle krzyczy jak jakiś, nie wiem, Kendall Jenner koc i to też Arturowi mówiłam.
Dojebany kot.
I się po prostu w nim zakochaliśmy. Patrzcie, jaki on jest wielki. Będzie już na poremoncie na kanapę. Patrz, chodź Artur, możemy się razem w niego zawinąć nawet. Słuchajcie, kupiłam jeszcze dwa zajebiste termofory, ale jak się okazało, ich nie kupiłam, tylko gdzieś się zostawiłam w sklepie. Jest mi tak przykro, były tak piękne. Stwierdziłam, że ta wstążka miętowa będzie bardziej urocza, także jest tak. Ja w ogóle właśnie siadam do montowania filmu, który wy widzicie, który wy, który wy już widzieliście w poprzednią niedzielę. W ogóle wstawiłam tego TikToka, jak śpiewam.
Sometimes I wake up by the door waiting for you.
Even now when we already over. Słuchajcie, ja uwielbiam śpiewać. Ja nie umiem śpiewać dobrze technicznie, ale lubię śpiewać i umiem powtarzać dźwięki, dlatego to może spoko dla was brzmieć. Dla mnie też to spoko brzmi w miarę, więc to wstawiłam. Ale ja ogólnie słyszę, że, że w większości na fałszuję, nie umiem śpiewać dobrze technicznie, dlatego się za to nie zabieram. E, aczkolwiek było bardzo dużo pozytywnych komentarzy i ogólnie mega mi miło. E, tak jak mówię, śpiewać bardzo lubię, ale szczególnie piosenki, które, które uwielbiam, czyli właśnie jakąś Adele. No i właśnie przyjechał Możesz się przywitać, bo nagrywam vloga.
O, siema, siema.
Właśnie przyjechał Antek.
Elo, elo.
Będą robić coś do Artura, tak? Tym razem.
Yes sir, yes sir.
No właśnie.
Energia wygrywania.
Tak. I też się dzisiaj potem wszyscy widzimy właśnie na urodzinach Karo i Eryka. Chciałam wam pokazać, zrobiłam sobie takie gnocchi z szpinakowe. Kupiłam je w sklepie włoskim. Ostatnio bardzo dużo robię tam zakupów, bo jest takie jedzonko na szybko. A teraz jak się, jak się przeprowadzamy, to po prostu fajnie szybko coś ugotować i, i wiecie, i wracać do roboty. To też jest fajne jedzonko. I właśnie te gnocchi z masełkiem i z solą. Pyszne. Często się mnie pytacie, jak robię włosy, także teraz pokażę wam. Kiedyś wam mogę nagrać oddzielnie cały filmik, ale tym razem zrobimy to tak na szybko, bo też będę je na szybko robić. Ogólnie będziemy potrzebować wałków. Zacznę od przodów, bo na tym mi najbardziej zależy, a całej głowy dokładnie robić nie będę. Ja akurat tutaj tego ziemnego nawiewu nie używam, bo chcę, żeby te włosy były nagrzane jeszcze na wałku. No i zakręcam je. I zakręcam te włosy na wały. Ogólnie to ja robię to po to, żeby jak się jeszcze będę malowała, to żeby te włosy same się mogły jeszcze podkręcić. No i ogólnie bym sobie tak zrobiła w miarę dokładnie na całej głowie, ale że się śpieszę, to niestety zrobię to tylko tak na końcówkach, na szybko. Idealnie nie będzie, ale nie mamy czasu. Ale coś tam mniej więcej zadziała, ważne, żeby przytrzymać trochę ten skręt. Tym razem stary zrobił szamkę. Co dzisiaj będzie w kuchni, szefie?
Eee, jajeczny z pasetą pomidorową, czyli tak naprawdę pomodoro yy, zabielane. No.
Co na słuchawkach? Czego się słucha?
Wiesz co, na słuchawkach mój nowy numer, który jeszcze nie wyszedł.
O, dużo parmezanu, super. Dobra. Makijaż jest done. I teraz outfit. Na dół idę w taką szarą spódnicę. Chyba taki zwykły biały top. I myślałam jeszcze o takim sweterku na górę. Na to kurtka skórzana, buty chyba New Balance. Zaraz wam pokażę się w całej okazałości. Czy wyglądam jak ciotka Klotka, czy ładnie? Nie wiem. Kurde, jeszcze się zastanowię, co zakładam, bo nie jestem przekonana. Mam jakieś pięć minut, także idealnie. Kto tu do mnie zagląda? No chodź się przywitaj. Kto tu do mnie zagląda? Dzień dobry. Powiedz dzień dobry. Dzień dobry. Boże, zawsze jak mam wychodzić, to oni właśnie się tak zachowują. I potem mi, jak ja mam wyjść, jak oni po prostu mnie... Jak oni mnie tak zaczepiają i nie chcą, żeby mama wychodziła. Co? Jak ja mam wychodzić i was zostawiać? Będzie wredne jedne, co manipulują mamę, tak? Dajcie mi się ogarnąć. I na chwilkę proszę przestać dyszeć.
Ale oglądają mamę. Dobra, no i włosy mamy. Cicho, Loki. Zobaczę, może po prostu biały sweterek do tego, y, do tego zamiast tego beżowego, bo jakoś tak faktycznie dziwnie. O, jeszcze tu mam jednego wałka. Może tak, nie wiem. Wygląda spoko. Ta spódniczka, będę miała ten sweterek na to i jak mi będzie gorąco, to sobie po prostu zdejmę i będę w tej podkoszulce. Makijaż zrobiłam chyba w piętnaście minut, także jestem mega zadowolona, bo nie musiałam się denerwować z kreskami, tylko dzisiaj ładnie wychodziły. Włosy wyszły spoko, ale to tak jak mówię, jak te wałki się zrobi, to jest taki fajny patent, że zawsze są takie świeże, ładne, tak? Mm. Bo jak nie chcę ich zostawiać zawsze. Na dół, słuchajcie, zakładam e, meczujące szaro-białe New Balance i takie piękne skarpetki. Te skarpetki w ogóle mam i w czarnym, i w szarym kolorze. One są z Urban Outfitters i są super. I do tego chyba wezmę torebkę z Celine i co? Idę sobie popsikać włosy lakierem. Idę po torebkę. Taka torebeczka i prezent dla Karo. A i jeszcze lecę po e, mój sygnecik. Mamy to. Dobra, my lecimy do Karo na urodzinki. Może uda mi się nagrać jeszcze reakcję Karo na prezent. Jakieś dwa miesiące temu Antek miał urodziny i mieliśmy jechać, ale jednak nie pojechaliśmy, bo nie zdążyliśmy, ale kupiliśmy mu taki prezent. I dzisiaj, że będzie na urodzinach Eryka i Karo, to po prostu to weźmiemy i mu to damy. On jest jakimś e, Spider-Manowym fanem czy coś, więc...
Fajne.
No. Uuu. I tak mi się podoba ta miętowa wstążka tutaj na górze. Ej, to chyba nie tutaj. Ej, czajcie, że zadzwoniliśmy do mieszkania i nagle pies, a my ja to od razu miałam w głowie, że oni tam nie mogą mieć zwierząt w domu. Tak się wydygałam, jak za, jak za młodzieńczych lat.
No.
Ale nie, e, pomyliliśmy klatki.
No, ale mili państwo tacy, tacy tak się uśmiechnięci i tak, a kto to?
Tak, od razu wiedzieli, pewnie może nie pierwszy raz dzisiaj. Bo mieli taką minę jak... <laughs> No.
No, to prawda. O Boże.
A Karolina ma zamknięte oczy, tak?
Ja pierdolę. Tak, cześć.
Okej,
Wieczór Państwu, prosimy o ciszę, bo tutaj jest rozgrywka roku. Ja już poszła spać, mafia poszła spać. Policjant.
Chciałam się przywitać od razu z Karo, ale była mafią, więc... Oh my god, ile to kurtek. Nie wiem, Artur gdzieś wziął moją kurtkę. O ja pierdolę. Wszystkiego najlepszego! Ale jak ładnie wyglądasz. Dysonowe włosy. Siemano.
O!
A to jest dla mnie, czy to dla Eryka? To jest... No...
Wszystko dla ciebie.
Wszystko jest dla mnie wszystko?
Dla Eryka był y, coś, o czym nie, może, nie możemy mówić.
Żartuję?
Wspólna, ale bardziej dla ciebie. Jedna rzecz można powiedzieć, że jest wspólna.
Serio, kocham was.
O, Zara Home.
A jak może mogło być inaczej?
Kto by się spodziewał?
Ej, kurwa, i to jest możliwe, że coś, co oglądaliśmy ostatnio. Czekaj, nie, nie wiem, jak to wyciągnąć.
Nie wiem. Musisz to wyciągnąć całe.
Spoko, dostaliśmy już cztery tostery, kurwa, dzisiaj.
To, tak, i, i takie same dwa tostery i trzeci inny. Ej, to jest to, co chyba oglądaliśmy i ty mówiłeś, że zajebiste, bo to jest doniczka czy wazon?
Nie, to jest wazon.
Tak, a my patrzyliśmy na taką doniczkę.
A już ci mówię, już ci mówię dlaczego wazon, dlatego, że tutaj e, twój chłop się zdeklarował do tego, żeby kupować ci kwiaty przez cały rok.
Mega ładny. Kiedy się zdeklarowałeś?
Co, co miesiąc.
No bo dzwoniłam, czy macie wazon i powiedział, że będzie kupował.
Serio? Aha, to szkoda, że nie z własnej woli.
Nie.
Ale piękny, dziękuję bardzo.
Zajebiste.
Termofor, okej, mega słodkie. Ja mówiłam Erykowi, że powinieneś mi kupić, bo nie mam i do tej pory mi nie kupił. Dziękuję bardzo. Uważaj.
Kurwa, sorry, Eryk.
I to są ręczniczki?
To skincare panterkowe.
O, dziękuję bardzo, śliczne, serio. Bardzo dziękuję.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Dziękóweczka. O. Mua. Dzięki, że mnie wjebałeś, kurwa, w wydawanie sześciu dych codziennie, kurwa.
Ja chciałam tylko powiedzieć, że Karo z Erykiem chcieli zrobić pranka, że są w ciąży, w sensie, że Karolina jest w ciąży i ja się popłakałam. To, co mieliśmy grać zaraz.
Oliwka.
Paranoja? Paranoja! Jak
No ja. Ja spojrzałam najpierw na Karo, potem na ciebie i jak zobaczyłam, jak ty, że, że ty płaczesz, ja mówię, to jest na sto procent, to jest real.
Całość mam.
Mi jest przykro. Ja serio
Synu, co ja robię w dress code'cie?
Serio?
Czemu?
Nie, to
Patrz, jaki ładny tort zrobiłem sam.
Ej, ale teraz, jak teraz serio powiecie, że macie dziecko, to nikt wam nie uwierzy.
No, nie, nie, nie. Nie, dlatego obiecuję, że następnym razem będzie na serio, kurwa, żeby już się nie śmiał, nikt się nie śmiał.
Co?
Zajebiste. Ej, a jakby, ej, jakbyście mi to dali na początku zimy, chyba całą zimę bym w tym rokował, nie?
No, ale to będziesz miał na przyszły rok.
No, akurat to zrobię. <laughs> Dzięki.
Słuchajcie, wychodzimy ostatni. Ostatni.
Przyszliście ostatni i wychodzicie. A nie.
Michu był ostatni.
Michu był ostatni.
No.
To jest koniec vloga?
Guys.
Dzięki.
Nie, to jest koniec vloga, to będzie taki trzydniowy vlog.
O, to oglądajcie dalej.
Zostawcie łapkę w górę i przy komentarzu.
Nie, czekaj, czekaj, nie, czekaj, czekaj. To oglądajcie dalej, jak chcecie zobaczyć, jak Oliwka skacze na bungee. A, będzie zajebiście. No dobra, teraz musisz. Czekam na nagrania.
sto tysięcy lajków i Oliwka farbuje włosy na czerwono. Pa!
Buziaczki.
Bye.
Kac, śniadanie.
Dzień drugi!
Uuu, dzień drugi vloga. Wstaliśmy dosyć późno, a mieliśmy jeszcze dzisiaj e, się pakować e, przeprowadzkowo już.
Będziemy to robić, moja kochana.
No, kochany. No na razie, Na razie to się nie zanosi.
To ty!
Ty jesteś w jakimś kokonie zawinięty. Kupiłam Dużo winogronka do testów, w sensie do testów. Po prostu spróbuję, zobaczymy, czy jest dobry. I z tych zielonych bezpestkowych, bo to są w ogóle, Artur, bezpestkowe, tak jak lubisz.
Jezu, całe szczęście.
Zrobimy ten taki viralowy tiktokowy snack, gdzie się je moczy chyba w cytrynie i cukrze i zrobimy pół na pół, same w cytrynie i same w cukrze. Mamy wszystkie składniki, nie wiem, czym to zrobić. Wzięłam po prostu e, taką brytwankę i rozłożę tutaj te winogronka.
Cytrynę.
Mamy trzy cytryny, zakładam, że pójdzie mniej chyba na to. Idę najpierw to umyć. No dobrze, najpierw zrobimy teścik tych winogronków. Pani, która stała za mną, w, znaczy przede mną w kolejce, była jak... A, bo to było tak, ja poszłam po winogronka i pani, która stała przede mną, zobaczyła, że ja sięgam po winogronka i ona do tej pani: czy to są te pyszne winogronka, które były ostatnio takie słodziutkie, najpyszniejsze, naj...
Mm.
Poproszę półtorej kilograma. I serio wzięła tak, taką...
Serio wzięła półtorej kilograma.
Serio wzięła taką ogromną siatę. No a ja chciałam wziąć te zielone. Ja mówię, no dobrze, to ja w takim razie kilogram. <laughs> Nie, no ale wzięłam.
Ja w takim razie dwa kilo.
Ale też wzięłam dużo, bo mnie zachęciła ta pani. Zobaczymy, czy pani miała rację.
No, zobaczymy.
Mm. Pani mówiła, że są słodziutkie i to prawda, są bardzo słodziutkie, ale nie są to takie, ja lubię te takie pykające, strzelające jak z ogródka od dziadka. Ja już sobie opłukałam i co? I teraz y, mój narzeczony Artur przyjdzie i mi pomoże.
Skarbie, wiesz co, ja mam ten, tutaj naprawdę bardzo ważną sytuację, wiesz? Zobacz, myślisz naprawdę, że dwie osoby y, powinny się zajmować czymś takim?
Nie, nie, nie.
Wiesz, o co chodzi?
Jak najbardziej tak, myślę, że to była przeurocza randka.
Mm, Oliwia, pamiętaj, że super też jest to, że wiesz, że dwie osoby robią, robią zupełnie różne rzeczy i wiesz, to też jest mega urocze, nie? Że jesteśmy w stanie być razem, mm, znaczy być osobno, ale razem tak naprawdę, wiesz, o co chodzi. To jest chyba jedna z piękniejszych rzeczy, jakie można wypracować.
Dobra, test. <laughs> Test tego białego winogrona. No, on, on jest taki twardziutki, kwaśniutki. On już sam w sobie przypomina trochę taką twardą nektarynkę. Taki winogrono na sterydach. Słyszycie?
Ej, ale dziwnie to brzmi.
Czemu dziwnie? Masz.
No, no bo dziwnie. To nie jest jabłko.
No ugryź!
Ale dziwny winogron.
Ugryź! Nie ma pestek.
Mm, ale dobre.
<laughs> No.
No mega pychota.
<laughs> No zgadzam się, pyszny jest. Bierzemy cytrynkę, kroimy. Cukier. No dobra, idę włożyć to do zamrażarki.
Co waszym zdaniem, jak się powinna zachować dziewczyna, która e, przeszła przez e, telewizor w newralgicznym momencie i przez nią przegrałem grę? Jak się powinna zachować? Powinna powiedzieć, przepraszam skarbie.
<laughs> Dawajcie znać w komentarzu. Czyli to paczka na walentynki. Dostaliśmy jaki... Kto to?
Kto to? Kto to, co to?
Taka koszuleczka.
I taka bluza. Moi mili, teraz content specjalnie dla was, dla subskrybentów. To jest special, special place in our house.
Nikomu tego nie pokazujemy, nigdy.
To jest składzik.
Ała,
Oj. <laughs> To jest składzik, gdzie są rzeczy jeszcze z poprzedniej przeprowadzki nierozpakowane i wszystkie jakieś zakupy, gry i wszystko, z czym nie mamy zrobić, po prostu jest wkładane tutaj. Więc musimy teraz się tym zająć, żeby to posprzątać przed remontem.
Aż mam ciarki.
E, bo to pomieszczenie będzie wyburzone, w sensie ta ściana i będzie kuchnia o nie powiększona, więc no teraz to był taki składzik.
Worek na śmieci jest ogromny, dawaj. Galoty.
No to będą do tego.
Dlaczego?
No do domu dziecka, do oddania. Tu jeszcze z meteczką, ładniutkie, czyściutkie.
No to prawda, ale takie ma malutkie, nie? Dla małego.
W ogóle będę miała tyle rzeczy do oddania, że... Mm-hmm. Co ty masz, co?
O, różowe overgripy do tenisa.
O mój Boże. Właśnie kiedyś sobie kupiłam do swojej e, rakiety, żeby sobie wywinąć, żeby była bardziej girly. Także zrobimy to, ale po remoncie.
O, przepraszam.
Uuu, to moje buty. Ja mega lubię. To są moje buty, w których byłam w górach z moim bratem. One nie są przystosowane do gór, także no hate, wiem o tym, ale nie miałam innych, a bardzo chciałam pójść, także byłam bardzo uważna. Wy tak nie róbcie, trzeba mieć dobre buty. I zobaczcie, w jakim one są stanie. Ja wam wstawię filmik z tego dnia. Było pięknie, słonecznie, a potem grad. To było we Włoszech w ogóle i to były pierwsze moje trasy, ekstremalnie było. Ale było fajnie. Wstawię wam tutaj filmik.
Stara, co robimy z tym?
No właśnie, my kupiliśmy kiedyś basen dla psów, pomimo że nie mamy podwórka.
A on to wyrzucił do śmieci. Taka jeansowa obróżka, co? Chyba spoko.
Jeansowa obróżka! Słuchajcie, kiedyś kupiłam Leonowi jeansową obróżkę, żebyśmy meczowali jak nałożę na przykład jeansy. Mega urocze i mega śliczne.
Oliwia, tu jest ziemia.
Jak to jest ziemia?
Ziemia.
O. To co, to ziemia się jeszcze przyda.
Taka ziemia.
Rób to, co kochasz, kochani.
Twoje rękawiczuszki.
<gasps> Kocham te rękawiczki. Ja zgubiłam, one są takie super i miałam takie kurde, gdzie one są? Jakby ktoś pytał, są z Urban Outfitters, ale nie widziałam takich już od dawna, a w tych jestem tak mega zakochana, także się bardzo cieszę, że się znalazły.
Co z tym na przykład?
Z czym? <gasps> Torba futerkowa! Matko, po prostu czuję się jak na jakichś zakupach. To kiedyś kupiłam, to kiedyś kupiłam w lumpie i jest super. Ja mam swoje takie pudełeczko ze zdjęciami pamiątkowe. Muszę w ogóle zacząć drukować zdjęcia znowu. Patrzcie, to my z Archim na Hyperionie. <laughs> Ja z moją siostrą. Jest odcinek na moim kanale, jak opowiadamy jakieś mocne historie z naszego życia z moją siostrą, także zapraszam.
Dobra.
Tu moja mama Małgorzata.
Ale możemy wynieść razem. Tak pat i mat. Aż tak bardzo ci się nie chce.
O kurde. O mega, chodź, jestem ciekawa, mega. No dobra, to najpierw z cukrem, tak jak się powinno. Uuu.
Okej.
No masz, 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 to dla ciebie.
Mm.
Okej.
Zimne.
Jak zamrożę winogrona z cytryną i cukrem. <laughs> Ja chyba wolę zwykłe winogrona.
Mhm. Nic specjalnego. Poza tym tej cytryny tak nie czuć, wiecie.
Mm. Bo ten miąższ smakuje jak to takie squishy takie.
Slushy.
Oj, slushy. No, ale co? No bez szału, no. Czaję, że może to komuś giga smakować. No tak. Z cytrynką tak fajnie. Patrzcie, to jest, to jest w ogóle zmrożony sok z cytryny.
Mhm.
Mhm. I love cytrynę.
To będzie dużo lepsze niż ten.
Mhm. Pycha.
Mhm.
Mhm. <laughs> Takie lody cytrynowe możemy zrobić.
Mm. Ale mega kozak. Kiedyś, nie wiem, wy też pewnie mieliście takie, wiesz, foremki z takimi plastikowymi trzymakami, takimi mieczykami.
Mm? Wiem. Mm. Po danonkach.
Nie po danonkach, takie można było kupić, ale było.
Ale na przykład.
I to wkładałeś?
No to już wyższa wersja dla bogaczy.
Ja zalewałem zawsze właśnie sokiem z cytryny. I tak kwaśne takie.
Mm. Ale pyszne, ja pier...
Mega odblokowany trochę smak.
Mm, także polecamy zmrozić sobie sok z cytryny.
O!
Wysegregujemy, sprzątamy, znajdujemy mega dużo przeuroczych rzeczy. I słuchajcie, Archie znalazł coś takiego, kiedyś dałam mu na walentynki, gdzie to jest? Kiedyś dałam mu na walentynki takie coś z Tigera. Są różne jakieś takie, wiecie, vouchery na przykład na masaż, na jakąś, nie wiem, randkę w domu, na randkę na zewnątrz, strata, tak dalej.
Vouchery, no.
I czajcie, że ten słodziaczyna nie wykorzystał praktycznie nic z tego.
Nie, no wykorzystałem teraz pięć talonów.
No ale... Ale mało, że jakby zapomniałeś o tym w ogóle.
Nie zapomniałem.
Dobra, mnie to nie jest jakby clue, to nie jest...
Używałem to przez dwa lata bardzo długo. Jakby bardzo od, odstęp, ostęp, odstępnie.
Kim?
No z tobą.
No gdzie?
Tylko rzadko, ale używałem, pamiętałem o tym. To był taki, wiesz, w ostateczności.
No dobra, mniejsza z tym. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że wyobraźcie sobie, że Artur znalazł jedno tak przeurocze, to, to jakoś, jakoś musieliśmy się pokłócić w dwa tysiące... To jest nawet data zapisana.
No jest.
trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to w ogóle w tamtym roku. Nie, dwa lata temu.
Można sprawdzić jaki, można sprawdzić jaki to jest ten.
Dzień w galerii. Miał napisane jedno jakiekolwiek życzenie i w... jedzonko ci przyszło.
To było moje życzenie.
I czajcie to, że słodziaczyna napisał tak. Chciałbym, żebyś użyła wszystkich zdolności i zrozumiała i przyznała mi rację, ale też powiedziała, co ja źle powiedziałem. Boże, co za po prostu słodziaczyna, ja nie mogę. Zobaczcie.
No to... Jaki gentleman?
Zobaczcie, co za słodziaczyna.
Rozmawiać normalnie, żeby on myślał, że się nic nie dzieje. Co nie?
No to się nie dowiemy. Drugie, druga sprawa, Artur nie robi zdjęć. Ja mówię, Archie, czemu ty nie robisz swojej kobiecie zdjęć, jak ładnie wygląda? Artur? Nie wiem. dwunastego listopada.
Tymczasem Artur nie robiący Oliwii zdjęć.
O dobra, znalazł. No przecież wiadomo, że w galerii to Hania mi robiła. No what the fuck, nawet pokazał zdjęcie, którego mi nie robił. O mój Boże. trzydziestego marca byliśmy na jakiejś randce. Chciałeś mnie pewnie do randki na przeprosiny.
Nie, raczej nie.
Ach, no właśnie, raczej nie, raczej, raczej się nie zdarza. Myślę, że tym cudownym akcentem, słodziutkim akcentem mo- można by było zakończyć ten odcinek. Bardzo wam dziękuję, kochani, za oglądanie. Jak zwykle mam nadzieję, że wam się podobało i oczywiście znowu będę żebrała o, o komentarze i lajki, także jak wam się filmik podobał, to zostawcie coś po sobie. Bardzo lubię odpowiadać na wasze komentarze, jak macie jakieś pytanie, to śmiało piszcie. Łapkę w górę i koniecznie zostawcie suba, oczywiście. No. A ja idę dalej segregować pudła. Pa! Uh. Pa!